Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są RPG od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Kontynuujemy RPG a Day 2021, a dzisiejszy temat, nielosowalny tym razem, na dzień 22, to Substitute, czyli zastąpić, zastępować. A zatem chciałem wam powiedzieć o pewnej kontrowersyjnej, ale jakże w moim doświadczeniu prawdziwej frazie. Zmień graczy lub zmień graczy. Otóż, jakiś czas temu borykałem się z pewnym problemem natury no, takiej, że po prostu grałem, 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 grałem i stwierdziłem, że to granie nie przynosi mi do końca satysfakcji. W związku z tym pojawiły się dwie opcje. Czasem tak jest, że po prostu jakieś pojedyncze drobiazgi nas denerwują, wybijają, nie wiem, sprawiają, że nie jest tak przyjemnie, jak mogłoby być. Czasem jest ich kilka, czasem kilkanaście, czasem no, nie są wcale takie małe, czasem są większe. Różnie z tym bywa. Bardzo często da się temu zaradzić przez prostą komunikację. Dlatego jestem tak wielkim propagatorem, zwolennikiem narzędzi do komunikacji, czy to makr, czy to różnych ustalania, czy to sesji zero, wspólnych ustaleń, jakichś takich jasnych, konkretnych rekrutacji. No ja po prostu mam konkretny bardzo gust RPGowy. Tak? No i są konkretne rzeczy, których w RPG-ach szukam. A zatem, żeby czerpać satysfakcję z gry, i oczywiście to jest też pewna skala. To nie jest tak, że każdy jest tak wybredny i marudny jak ja, no bo można też umieć cieszyć się każdą sesją i umieć grać w każdej ekipie. Tak też może być. Szczęśliwi ludzie, którzy tak mają, ale no najczęściej trzeba się jakoś z drużyną dotrzeć. I teraz, jeżeli gramy, rozmawiamy, komunikujemy się, mówimy, czego nam potrzeba, mówimy, co nam przeszkadza, czego nie chcemy, mówimy, co nas denerwuje pomiędzy sobą, tak? No na przykład ty, graczu, nie stukaj łyżeczką przy mikrofonie, ty, graczu, jak możesz, to nie wiem, nie rysuj po mapce i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli takie rzeczy nam przeszkadzają, to to komunikujemy.
Może się zdarzyć, że to wystarczy i po prostu zmienimy naszych graczy na... No następuje zmiana w graczach, tak? Zmień graczy pod względem ich zachowań, pod względem tego, jak grają. Może naucz ich, daj im tak jakby wskazówki, jak to zrobić, jeżeli masz jakąś konkretną wizję, jakieś konkretne doświadczenie, które chcesz osiągnąć. Coś ci się bardzo podoba i chciałbyś właśnie w taki sposób grać, w takim stylu grać. No to to jest jedna z opcji. Gracze się zmieniają i nagle i wszystko jest ekstra. No bo czasem to, jak wiele zmian wytrzymają, też jest ograniczone. No, jeżeli powiesz komuś, żeby nie stukał łyżeczką przy mikrofonie, to jest to najczęściej poświęcenie, które taka osoba da radę znieść. Ale jeżeli powiesz komuś, żeby grał zupełnie nie w swoim stylu, że słuchaj, nie wczuwaj się tak w te postaci, gramy, nie wiem, moduł, myśl optymalnie, taktycznie, ostrożnie, no to może się okazać, że taką osobę, takie granie mogłoby tą osobę znudzić i po prostu taka zmiana to już za dużo. Więc różnie z tym bywa, ale trzeba rozmawiać. Jeżeli nam to przeszkadza, no to i tak któreś z nas będzie się męczyć. I wtedy wchodzi drugie zmień graczy, tak? Jeżeli rzeczywiście się męczymy, jeżeli rzeczywiście mamy jakiś problem z ekipą, nie jesteśmy w stanie osiągnąć takiego kompromisu, który byłby dla wszystkich zadowalający, to no mimo wszystko moim zdaniem, na własnym przykładzie, bo często tego doświadczałem, dobrze jest zmienić ekipę na taką, z którą będziemy wszyscy lepiej się dogadywać, rozumieć, a przynajmniej będzie nam się lepiej grało. Ja tak zrobiłem, niestety. Było to dość ciężkie dla mnie doświadczenie, ale mam wrażenie, że wyszło na dobre i mojej ekipie, i mnie. No bo ja teraz gram takie sesje, jakie chciałbym grać, a oni z tego, co widziałem, też wyglądają na... <laughs> Z tego, co też czasem do nich piszę, wyglądają na zadowolonych. Załapali się na jakieś fajne sesje, bardziej w stylu, w którym lubią grać. A zatem sytuacja win-win. Wiem, że czasem jest tak, że jesteśmy tą jedną osobą, nie wiem, jesteśmy tą jedną z kilku osób w naszym małym miasteczku na przykład, czy wśród znajomych, którzy w ogóle grają i może się wydawać, że wtedy taki krok jak zmiana ekipy jest zbyt radykalny, jest niemożliwy wręcz. Ale w większości wypadków w dobie internetu, jeżeli nie jesteśmy uwiązani do grania tylko i wyłącznie na żywo, no to jest to zawsze jakaś opcja znaleźć kogoś innego. No i w myśl tego starego powiedzenia każda potwora znajdzie swego amatora, No, wydaje mi się, że każdy gracz znajdzie, jeśli będzie dość wytrwały, znajdzie sobie grupę, z którą będzie mu się dobrze grało. No i tyle na dziś. Dzięki wielkie i do usłyszenia w kolejnym filmiku.